Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odcinek trochę nietypowy, bo mam tutaj jedną zdrapkę. Zgadnijcie, jaka to jest zdrapka. No tak, to jest moja ulubiona zdrapka <laughs> Megalinie, która jest oczywiście już wydrapana. I pewnie, jak się domyślacie, hmm, nagrywam ten filmik, bo zdrapka jest trafiona, czyli jest wygrana. Yy, Po przerwie yy, nie było mnie yy, i był taki moment, że chyba we wcześniejszych filmikach to mówię, że no dwie tam zdrapki czy trzy megalinie były puste i tak mówię, kurczę, moje, i zresztą były odcinki też tam z minusami, więc taka trochę gorsza passa. I sobie w tym tygodniu, słuchajcie, bo ja tak mam, że kupuję zdrapki jakby, kupuję je, zbieram i później nagrywam film, tak? I w tym tygodniu, a mamy dzisiaj środę, czyli środek tygodnia, w tym tygodniu kupiłam zdrapki w poniedziałek i dzisiaj. I kupiłam w poniedziałek Megalinię i dzisiaj Megalinię. I dzisiaj właśnie je pierwsze wydrapałam, bo drugie jeszcze nie. I proszę zobaczcie, jest stóweczka, także Megalinie mnie nadal nie zawodzą. Możemy to sprawdzić. Znaczy są oczywiście kontrolne tutaj literki H, H i H, czyli H H H można powiedzieć. Dla osób, których interesuje jakie numery, bo nie, dla niektórych to jest ważne. Proszę bardzo, numer kontrolny. I, i sprawdźmy. Tutaj mamy żółwia. Jest żółwik. Tu jest yy, flaming. Mamy flaminga. I rower. Rower. A, dzisiaj też wymieniałam megalinie stare jakieś. No i tak mam, że jak mam więcej tych zdrapek, to z tyłu sobie zapisuję, jaka kwota jest, żeby tam się w, w kolekturze już nie przypatrywać i nie szukać na tej zdrapce. No i patrzę, z tyłu zapisane dwie dychy, nie? Daję pani, pani mówi cztery dychy. I sobie myślę, ja cię kręcę, znowu czegoś, coś przegapiłam. Ja tak mam, ale tylko się tak mylić, kochani, tylko się mylić na plus. To jest naprawdę miłe zaskoczenie, jak myślisz, że wygrałaś dwie dychy, a wygrałaś cztery dychy. No i no po prostu, no jak tu nie kochać Megalinii, tak?
To jest zdrapka, która <laughs> przejdzie na pewno u mnie do historii. Już się obawiam, kiedy się skończy, bo, bo się na pewno niedługo skończy. I, znaczy nie wiem, czy niedługo, ale tak myślę, bo ma wzięcie ta zdrapka, ma wzięcie. Pytałam pani w kolekturze, często jest kupowana, na pewno chyba najczęściej ze zdrapek za dwadzieścia złotych, no bo te zdrapki wiadomo, że nie idą tak jak zdrapki za, za dwa złote czy za pięć, albo za złotówkę, prawda? Ym, ale za dwadzieścia złotych to, to chyba mega linie są najczęściej kupowane. No i myślę, że będzie kolejne wydanie, ale to nie znaczy, że będzie dla mnie szczęśliwe, bo zauważyłam, że tak jest, że następne wydanie nie musi być już takie fajne jak to, co było. Na razie się cieszę z tego, co jest. Mam jeszcze jedne oczywiście megalinie, zaraz je wydrapię, bo przecież z ciekawości nie mogłabym. No i zdrapeczki inne, między innymi mam brylanty. Będę nagrywała film, także zobaczymy, co tam się kryje. Jeszcze nie wiem, jakie będę drapać, zobaczymy. Ale dzisiaj chciałam się właśnie podzielić z Wami tę informacją. Mega linie, mega stuwa. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę dobrej nocki już, bo jest, dochodzi godzina dwudziesta trzecia. Życzę Wam wygranych, kochani. Trzymajcie się. Pa, pa.